Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w wielkim finale Olimpiady Wiedzy Ubezpieczeniowej. Nadajemy na żywo z hotelu Bristol w Warszawie, z naszego wirtualnego studia. A oto, moi drodzy, wszyscy nasi wspaniali uczestnicy w pełnej krasie. Jeszcze raz gratulacje naprawdę wspaniałego wyniku. To było nie lada wyzwanie. Dla wszystkich uczestników tego finału przygotowaliśmy niespodziankę, drukarkę wielofunkcyjną. Dziękujemy jeszcze raz bardzo serdecznie za udział i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnej Olimpiadzie Wiedzy Ubezpieczeniowej. Bagaż podróżny objęty jest ochroną pod warunkiem, że jest pod bezpośrednią opieką ubezpieczonego. Czy bagaż jest objęty ochroną również wtedy, gdy ubezpieczony zostawił go w zamkniętym pomieszczeniu, które zajmuje w miejscu zakwaterowania?
Tak.
Oczywiście to poprawna odpowiedź. Szanowni Państwo, zatem miło mi ogłosić i pogratulować zwycięzcy Olimpiady Wiedzy Ubezpieczeniowej, a jest nim pan Michał, który zdobywa 72 punkty.